Cześć, z tej strony Basia, Studio Zdrowia i Rozwoju Rubikon. Witam Was serdecznie tutaj na Instagramie, na YouTubie, gdzie opowiadam o rozwoju duchowym, o zdobywaniu samoświadomości i o, asystuję Was przy tym rozwoju duchowym, o ustawieniach hellingerowskich i regresji hipnotycznej, którą prowadzę u siebie w gabinecie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o, o terminie, który uknułam. To jest termin rozwój duchowy umysłowy. Dla mnie to jest po prostu złoto. I powiem Wam, o co chodzi. Przychodzi taki moment w rozwoju duchowym, kiedy przerobiliście bardzo dużo traum, zrozumieliście, co na czym polega. I przychodzi taki moment, kiedy powinniście sprawdzać, czego się nauczyliście. I są sytuacje, które powodują, że źle się czujecie. Są ludzie, którzy powodują, że źle się wśród nich czujecie, miejsca, gdzie źle się czujecie, a wy szukacie w sobie dalej y, takiego spustu na to, że to jest w was, czyli muszę coś w sobie jeszcze uzdrowić, że źle się czuję przy tej osobie. To jest mój jakiś tam trigger, to jest moja trauma do przepracowania. To jest bzdura. To jest bzdura. Jak to będzie wasza trauma do przepracowania, to to się wam pokaże, pójdzie za wami w życiu. Ale bardzo często jest tak, ja to odkryłam u siebie i też u innych, że my tak bardzo nie widzimy w sobie, że robimy coś dobrze, tak bardzo chcemy zaprzeczać temu wszystkiemu, że wiecznie szukamy w sobie winy, wiecznie szukamy w sobie czegoś do naprawienia. I to jest rozwój duchowy, umysłowy, że zaczynacie się kręcić jak kupa w szambie i nie wiecie, co macie zrobić, że myślicie, że wiecznie to jest o was, w sensie coś jest nie tak, jest coś was do naprawienia. Nie. Czasem to jest o was, że macie postawić granice i odejść. Czasem ci ludzie, te sytuacje, te miejsca pojawiają się w waszym życiu tylko i wyłącznie dlatego, żebyście powiedzieli nie chcę. Nie ma innego powodu. I tak długo będą was nękać, dopóki nie powiecie nie chcę. I to jest właśnie rozwój duchowy, umysłowy. Kiedy serce krzyczy nie, nie, proszę zabierz mnie stąd. Ciało mówi źle się czuję. Jesteście, wiecie, czujecie się tacy no, zgnieceni, tacy, wiesz, jak, jak samochód osobowy na złomowisku, tacy przytłoczeni. <clears throat> A wy mówicie, nie, nie, to jest coś we mnie do przepracowania. To jest największa bzdura. Kiedy czujecie się przy kimś źle, kiedy czujecie się źle w jakiejś sytuacji, to nie jest z was do przepracowania. Ta sytuacja po prostu wam nie służy. To jest moment, że wy odchodzicie. I to jest dobre, to jest właściwe. Te osoby, których czasem nie lubicie, one przychodzą wam jako aktorzy na waszą scenę życia, żeby powiedzieć, okej, widzę, czym jesteś, widzę, jak się przy tobie czuję i nie dzięki, ale już tego nie wybieram dla siebie. Zasługuję na lepiej, zasługuję na więcej. To jest moje dzisiejsze przesłanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!